List otwarty do Konferencji Episkopatu Polski, a szczególnie do biskupa miejsca, do którego przynależę, arcybiskupa Marka Jędraszewskiego. W obronie życia, zdrowia i dobrego imienia przed tymi, którzy łamią piąte i ósme przykazanie, oskarżając innych, również w naszych kościołach, a przede wszystkim w obronie Najświętszego Sakramentu i świętej wiary katolickiej przed cezaropapizmem i uległością wobec narracji medialnych, które w miejscu Boga się stawiają, wyznaczając religii zasady, a przy okazji ignorując głosy rozumu i naukowców i stosując manipulację i propagandę. Zachęcam wszystkie środowiska katolickie ceniące sobie uczciwość, a przede wszystkim troszczące się o cześć dla Najświętszego Sakramentu, o życie i zdrowie naszych bliźnich, by przyłączyły się do tego listu, którego to treść jest następująca. dwudziestego piątego marca roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego pierwszego prosimy o obronę ludzi zachowujących się zgodnie z dotychczasową normą kulturową i zdrowotną przed, po pierwsze, pomówieniami bez dowodów o zagrażanie życiu i zdrowiu innych i wymaganiem, by to tak oskarżani się tłumaczyli, co stanowi złamanie zasady domniemania niewinności leżącej u podstaw prawa, a przede wszystkim ósmego przykazania Bożego. Normą jest twarz odsłonięta. Ten, co się do niej stosuje, tłumaczyć się nie musi. Nie ma oznak epidemii takich jak ludzie umierający na ulicach czy znaczny skok zgonów u nas w pierwszej fali. Najpierw dowiedzieliśmy się o niej z mediów i nie wiemy, czy późniejsza sytuacja nie jest dopiero tą medialną narracją wywołana, jak samospełniająca się przepowiednia. Tradycyjne, normatywne warunki uzasadniające stosowanie antyepidemicznego przymusu nie zaistniały. Stąd przymus ten jest nieuprawniony i przestępczy. Po drugie, prosimy o obronę ludzi przed łamaniem zasady medycznej primum non nocere, a przede wszystkim piątego przykazania Bożego w postaci stwarzania zagrożenia dla życia i zdrowia ludzi przez zmuszanie ich do noszenia masek i do szczepień, czyli poddania się eksperymentowi medycznemu, czy to z użyciem przymusu legislacyjnego, czy medialnej propagandy używającej moralnego szantażu, szerzącej panikę i skłaniającej ludzi do aktów linczu wobec tych, co owej propagandzie się nie poddają. Prosimy o obronę po trzecie przed obłudnymi metodami a. Złodzieja, co najgłośniej wrzeszczy, łapaj złodzieja, b. Konstruowania chochoła i c. Sprowadzania wypowiedzi do absurdu.
Metodami zawartymi w oskarżaniu o teorie spiskowe tych, co wskazują na fakty takie jak śmierci niekowidowe z powodu nieprzyjęcia do kolejnych szpitali, z powodu paraliżu wywołanego testami i obostrzeniami, z powodu personelu na kwarantannach, dezorganizacji służby zdrowia czy oczekiwania na testy pacjentów i pracowników. Takie fakty dalej jak niemiarodajność samych testów P C R, a więc niezasadność wykluczania lekarzy z możliwości ratowania ludzi, a ludzi z życia i zarabiania na podstawie ich wyników. Dalej takie jak poważne problemy zdrowotne bezpośrednio po szczepieniach, wcześniej u danej osoby niewystępujące. Zdecydowana większość nadmiarowych zgonów z powodów niekowidowych dopiero na jesień, a nie w pierwszej fali. Jak niezgodność w samym środowisku medycznym, która uprawnia do zachowania dotychczasowego statusu quo, czyli normalnej pracy, braku terroru maseczkowego i wykluczania ludzi z możliwości zarabiania na zdrowe życie, w tym na leczenie na podstawie testów P C R. Według podstawowej zasady medycznej, już tu wymienionej, po pierwsze nie szkodzić. Dalej, po czwarte, prosimy o obronę przed samospełniającą się przepowiednią, czyli wywołaniem tragicznego stanu i śmierci środkami rzekomo zaradczymi, łamiącymi wymienioną wyżej zasadę w związku z ich teoretyczną, niesprawdzoną skutecznością i ignorowaniem głosów specjalistów oraz faktów wyżej wymienionych, które tej teorii przeczą. Prosimy tym samym o nieuleganie medialno-politycznej narracji na powyższych błędach opartej w sposobie udzielania sakramentów. Byłby to sprzeczny z zasadami naszej wiary cezaropapizm. Prosimy o ochronę Najświętszego Sakramentu przed upadkiem jego cząstek, czyli o powrót do formy Komunii Świętej tylko do ust i naklęcząco, wypracowanej pod nadzorem Ducha Świętego przez całą historię Kościoła, a nie przez omylne gremium z danej epoki, ignorujące owo organiczne przypominanie. Proszę przyjąć zapewnienie najgłębszej czci i modlitewnej pamięci. Korpus Obrony Normalności. Jan Moniak. Proszę o podpisywanie tej petycji, o ewentualne poprawki wynikające z mojej ułomności stylistycznej. Będę wdzięczny. I wysyłanie do swoich biskupów, pojedynczo, ale i do Konferencji Episkopatu. Link do petycji zawarty będzie poniżej w opisie tego filmu.